Ja codziennie karmię rybę, a właściwie karmię rybami syrenę, która ma na szyi bogatą kolię. Siedzi nad jakimś gigantycznym skarbem, ale chyba nie ma do niego dostępu. Nade mną codziennie jakiś dziwny rybak wpatruje się we mnie, nie mogę z nim rozmawiać. O mało nie straciłem życia. Czy to zadanie w ogóle da się wykonać? A właściwie dlaczego ja zostałem na nowo zatrudniony, znaczy się zatrudniony w ogóle? Kto wcześniej karmił tę syrenę? Czy w zeszłym roku ktoś taki jak ja został pożarty? Czy w zeszłym roku, a 2 lata wcześniej? Czy to w ogóle... Jak to może być, pomyślał sobie. A może ja mam paść ofiarą tej syreny na deser tuż przed końcem zimy? A może z tym sumem to wszystko było ukartowane? Ale jednak miałem szansę zobaczyć tę dziurkę od klucza i ten naszyjnik. Muszę jeszcze trochę pokombinować, myślał sobie. A najlepiej by było zobaczyć, czy w mieście jest ktoś, kto pracował wcześniej tak jak ja. Jeżeli znajdę kogoś takiego, to znaczy, że w ogóle da się przeżyć. Ale jak go rozpoznać? Przecież nie pójdę i nie zapytam, ej ty, czy ty karmiłeś syrenę? No, zresztą jestem znany jako ten złodziej. Co tu robić? I wtedy pomyślał, że weźmie ten nóż rzeźbiony, taki unikatowy, który dostał do patroszenia ryb i będzie nim wymachiwał. I jeżeli ktoś rozpozna tego noża, to on rozpozna jego również. Tak też uczynił. Szedł sobie po mieście, machał nożem. Oczywiście wszyscy mu mówili, weź człowieku, nie machaj tym nożem, no co ty? No to więc machał bardziej dyskretnie, delikatnie, trochę tak, trochę jak machają tacy młodzi kierowcy kluczykami od samochodu, prawda? Że o, patrzcie, co ja mam. Tak macha, macha cały dzień i nic, nikt nie reaguje. Zrezygnowany pomyślał sobie, no cóż, albo spróbuję jutro. I tak przechodził obok kościoła i właśnie na wieczorną mszę zbiegali się ludzi. Pomyślał, jeszcze przy tym wejściu stanę do kościoła, może ktoś mnie zauważy. Stoi, macha nożem, otoczony różnymi żebrakami, którzy mówili, daj grosza, zlituj się miłościwy panie, mam liczną rodzinę, dajże grosza. I szarpią każdego za połeć.
Jego też zaczynają szarpać. Weźcie się ode mnie, odczepcie, krzyczy, ja muszę tu machać swoim nożem. A ci go ciągną, ciągną. Okazuje się, że tak naprawdę ciągnie go tylko jeden człowiek. Jeden żebrak bez nóg. Odczepisz się ode mnie, czy nie? A ten żebrak bez nóg nagle mówi do niego: ty, skąd ty masz ten nóż? A ty go rozpoznajesz? No pewno, że rozpoznaję. To jest nóż do patroszenia ryb, ryby do karmienia syreny. A, czyli jednak to zadanie da się przeżyć. A ten żebrak bez nóg mówi: no da się, ale tylko połowicznie, mówi, pokazując na swój brak nóg. A powiedz ty mi, dostałeś sowitą nagrodę? Nie, ja się cieszę, że w ogóle żyję. Uciekłem, nie zdążyłem przed mrozami, zanim Wisła skuła, zanim zima skuła Wisłę lodem. Nie zdążyłem, musiałem uciec, bo mi się skończyły zioła. Pamiętaj, że jak idzie zima, to to zielsko zaczyna tracić liście. Jak nie będzie liści, to już nie złapiesz ryb. A ja złapałem zwyczajne ryby bez tych ziół. Rzuciłem syrenie, a ona powąchała, zgardziła nimi i natychmiast się na mnie rzuciła. I dlatego właśnie tak wyglądam, jak wyglądam. Na początku cieszyłem się bardzo, że przynajmniej uratowałem życie, ale co to za życie? Właściwie to ja bym wolał był zostać pożarty przez tą syrenę. No dobra, ale powiedz ty mi jedną rzecz. Czy widziałeś, jaką ona ma kolię? Tak, widziałem, oczywiście. Na końcu tej coli jest mały złoty kluczyk, ale nie mam pojęcia, do czego on służy. Złoty kluczyk, powiadasz? Tego nie zauważyłem. Tak, tak, złoty kluczyk. Nie wiem po co to. Ale przecież ja widziałem znowuż dziurkę od klucza na podłodze. Tak? I do czego ona prowadzi? Nie wiem, nie mogłem otwierać drzwi, ale spojrzałem przez tą dziurkę i zobaczyłem gigantyczną komnatę poświtującą i tam półki pełne słoików, chyba ze złotem. <gasps> Mówi ten bez nogi. Skarb. Tak, skarb. Jak się dorwać do tego skarbu? I wtedy ten bez nogi mówi: ty idioto, przecież jest rozwiązanie. Jakie? Do czego służą te zioła? To jest złodziejskie ziele. No do usypiania ryb. A nie mówił ci ten człowiek, że służą również do usypiania strażników skarbów? <gasps> Faktycznie, rzeczywiście. No to zróbmy tak. Pójdziemy razem. Nałowimy 2 razy tyle ryb, Do dwóch koszy, zejdziemy razem, weźmiemy dużo tego zielska, wrzucimy do woreczka, podrzucimy potworowi, syrenie na stół, ona pożre, uśnie i tyle. Będzie za chwilę dla nas cały skarb czekał otworem. Tak, tak, to jest dobry pomysł, ale podzielimy się skarbem? No tak, podzielimy się. Porówno, porówno, powiedział Jaś. I zeszli nad Wisłę. Narobili kuleczek z chleba i rzucili do rzeki. Jak zwykle zbiegły się rybki. Napełnili jeden kosz, potem zbiegły się rybki, napełnili drugi kosz i zaczęli iść. Kosze w tamtych czasach, muszę wytłumaczyć, w średniowieczu, były takie plecakowate, więc możecie sobie wyobrazić, że człowiek bez nóg był w stanie nieść kosz, odpychając się od ziemi rękami. Szedł pierwszy, za nim szedł Jaś ze swoim plecaczkiem. Dotarli do barki, podeszli do kładeczki, zaczęli się wspinać po kładce. Rybak na nich się patrzył. Zignorowali go jak zwykle. Bez nogi. Tak jak postanowili, że wejdzie pierwszy, otworzył klapę, zszedł. Jaś przyszykował się, żeby zejść również. Złapał za klamkę klapę i w tym momencie rybak przyłożył nogę do klapy i nie wpuścił go. Bez nogi był już w środku, a Jaś na zewnątrz. Co tu zrobić, co tu zrobić? Przecież nie mogę go odepchnąć, nie mogę się z nim w ogóle zadawać, nie mogę spojrzeć mu w oczy. Myśli sobie, co ja zrobię, co? I zaczął ciągnąć, że niby nic, że po prostu, że jest ciężko. Ciągnie jedną ręką, nie daje rady, ciągnie dwiema rękami, też nie daje rady. W końcu z całej siły napina się, klęczy na kolanach, ciągnie, wciska jedną nogę, potem drugą nogę i tak powoli wślizgując się, mając całego tego rybaka w ciężary na klapie, w końcu udaje mu się w ostatkiem sił zejść i jeszcze spada przez tą drabinę bezpośrednio na ziemię, kiedy widzi, że bez nogi woła na niego, słyszy, woła do niego: ej, gdzie ty byłeś? Patrz, już mi się kończą ryby. I porzuca syrenie ostatnie ryby. Właściwie zmarnował się cały jeden kosz, dawaj następny, a ten daje następny. Chodź, rzuca i rzucają pojedynczo te ryby, a syrena hap, hap, hap. Natychmiast dawaj szybko worek, bo się kończą. Wyciąga worek, ten worek, który miał zioła, rzucają na stół i patrzą.
Syrena widzi worek i odróżnia go od ryby wyraźnie. Bierze do ręki, a oni tuf, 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 serca. Przykłada do nosa, obwąchuje i odrzuca. I dalej zaczyna jeść ryby. Hap, hap, hap. Szybko, trzeba uciekać! No to odwracają się i w tym momencie zdają sobie sprawę, że jednej rzeczy nie zaplanowali. Jak bez nogi ma uciekać? W tym momencie Jaś okazał się szlachetnym człowiekiem i powiedział: wezmę cię na ręce. A tamten okazał się jeszcze szlachetniejszy, tak jak w amerykańskich i radzieckich filmach o wojnie. Zostaw mnie tutaj, ja chcę tu umrzeć. Wykaraskasz się, wykaraskasz się, mówi jeden żołnierz do drugiego, prawda? No to właśnie taka sytuacja zaczęła tu, ja chcę tu umrzeć, zostaw mnie. Ten go ciągnie, ciągnie i w tym momencie syrena zjada ostatnie ryby, rzuca się na tego beznogiego, a ten mówi: zostaw mnie, zostaw, ratuj się chociaż siebie. A ten: nie, nie zostawię ci. I w tym momencie ten beznogi pokazuje mu, że właśnie pożarł całe zioła, które były w worku i mówi: ja mam swoją strategię. W tym momencie natychmiast biegnie w stronę drabiny Jasio, biegnie, wspina się po drabinie, łapie za klamkę, żeby otworzyć, wali tuf, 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 trzy razy. Klamka się nie otwiera. Wypuść mnie stąd! Puf, puf, puf. Szarpie jeszcze, szarpie drugi raz, wali głową w klapę, ale ona jest chyba na amen zaryglowana. Po czym słyszy pod sobą ciszę. Odwraca się delikatnie, patrzy, bez nogi, niemal całkowicie pożarty. Głowa jego leży i uśmiecha się. Między zębami ostatnie kawałki ziół, które nie przegryzł. Z szyi wystaje mu tchawica i krtań, niczym dwa odnóża meduzy. A obok niego syrena śpi. Śpi, a może nawet nie oddycha. Schodzi powoli, zbliża się do coli, zauważa istotnie na jej końcu kluczyk, wyciąga ręce do coli i w tym momencie otwiera się klapa. Spogląda w górę, a do wnętrza zagląda rybak ze swoimi okrągłymi oczami.
Odwraca się z powrotem, żeby szybko sięgnąć po kolię, a rybak w tym momencie zaczyna schodzić po drabinie. Myśli sobie, nie mam czasu do stracenia. Wyciąga kolię, łapie za kluczyk, biegnie w stronę klapy, która była piętro niżej. Wkłada kluczyk do zamka. Przekręca dwa razy. Otwiera. Kiedy się otwiera, wytryskuje poświata z piętra niżej. Próbuje wyciągnąć kluczyk, ale nie daje rady. Jeżeli klapa jest otwarta, nie można wyciągnąć kluczyka, więc chowa go razem z całą kolą pod otwartą klapą. I wtedy słyszy, jak rybak krzyczy.
Kochanie, co ci zrobili?
Nie ma czasu do stracenia. On schodzi po drabinie piętro niżej i słyszy tylko powyżej swojej głowy w tej pierwszej komnacie. On schodzi jeszcze niżej, rozgląda się. Istotnie, wszędzie dookoła są półki, a na tych półkach słoiki, flakony i butelki. W tych butelkach istotnie złoto i kamienie szlachetne. Podchodzi do jednego z nich i w tym momencie dopiero zauważa, że oprócz kamieni szlachetnych i złota coś jeszcze w tych słoikach jest. W każdym ze szklanych pojemników, oprócz złota i kamieni, jest jakaś istota, jakby mały człowieczek, jakaś glutowata postać z wielkim łbem, która desperacko wali w szybę, błagając, aby ją wypuścić. Bierze słoik, jeden pierwszy, rzuca nim o podłogę, a ten się rozbija. Ze słoika wyskakuje mała postać. Dzięki, stary! I wyprostowuje się. A, marności, krzyczy, marności tego świata, zdejmij to ze mnie. Ja się pyta, co? No to złoto, te kamienie, zdrap to ze mnie natychmiast. On ciągnie i mówi, i pyta się Jaś, a mogę sobie to wziąć? Bierz w cholerę marności świata, bierz! Ale okazuje się, że całe te złoto i te kamienie przyrosły temu człowieczkowi do ciała i w momencie, kiedy próbuje je wyjąć, to tak jakby zdrapywał żywe strupy.
Za każdym razem, kiedy ciągnie, to tam pod spodem jest taka żywa skóra z taką małą dziureczką czerwoną. Blee, mówi, to jest ohydne, nie boli cię? Boli jak cholera, jak cholera to boli, ale ciągnij. I ten szarpie, szarpie, wyciąga, wyciąga, tak, ciągnie. I w końcu, kiedy już wszystko zostało mu oderwane od ciała, ten się wyprostowuje, ten mały człowieczek i mówi: uff, dzięki stary, dzięki. Potrząsa dwa razy ramionami i tu z jego pleców wyskakują dwa skrzydełka, które zaczynają trzepotać. Po chwili postać się unosi, a Jaś się pyta, kim ty jesteś? Jestem duszą potępioną. O, dziękuję ci bardzo. Zmarłym żałosnym. Założnym, nie żałosnym. I ulatuje przez klapę, gdzieś wołając: żegnam cię, dziękuję. A on bierze całe złoto i pakuje do kieszeni. Po czym myśli sobie, no jeden słoik to mało, mam jeszcze czas. I rozbija następny, a potem następny. I z tych dwóch słoików jeszcze odrywa złoto, łańcuchy, wszystko z tych postaci. Postacią wyskakują skrzydełka i wylatują przez włas, wołając: dzięki bracie, dzięki, bierz całe złoto, jest dla ciebie, marności z tego świata, marności. Z trzema porcjami złota w kieszeniach postanawia wychodzić przez drabinę. Wygląda na zewnątrz, czyli do tej komnaty na pierwszym piętrze i patrzy, rybak klęczy nad syreną pochylony. Łzy mu lecą z tych wielkich, talerzowatych oczu i odwraca się w jego stronę i woła: zabiliście mi ją, zabiliście mi ją. Zawołał rybak, a Jaś wychodząc chciał się wytłumaczyć, nie, to nie ja, to on, pokazując na tą głowę z tchawicą i krtanią, albo myślał sobie, że chciał powiedzieć, że niechcący, ale w tym momencie usłyszał, jak rybak mówi do niego: ale właściwie to dobrze się stało. Skończyło się to przekleństwo, a nie, ja nie mogłem już więcej wytrzymać. Wtedy Jaś wyciągnął klucz z zamka I postanowił założyć na siebie kolię. Nie, nie, nie rób tego! Dlaczego miałbym tego nie robić? Chcesz skończyć tak jak ona? O, ale jak to? O co chodzi? Ja ci wszystko powiem, tylko oddaj mi tę kolię. A może zrobimy tak, że najpierw ty mi wszystko powiesz, a potem ja ci oddam kolię. No dobrze, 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 denerwował się rybak, a ręce mu się trzęsły, wyciągając je prosto w stronę koli. Powiem ci, ja jestem topielcem. Topielec? Jak to? Tak, tak. Muszę ci powiedzieć, że jestem współpracownikiem szatana, Lucyfera, wiesz. Ci aniołowie z nieba, którzy mieli za zadanie wszystko wyklepać, co sobie tylko Bóg zamarzył. Nie, z tego co wiem, no zaraz ja ci powiem, jaka jest wersja autentyczna, przynajmniej taką, jaką ja ją znam. Otóż my pracowaliśmy na niebie razem z Lucyferem w dziale technicznym. I któregoś dnia Bóg stworzył, ulepił z gliny człowieka. Niektórzy aniołowie zaczęli uwielbiać, o jaki piękny, zachwalać, jaki cudowny, jaki podobny do ciebie, moja wysokość i tak dalej. Wołali, ale my z działu technicznego, który potrafiliśmy wszystko wyklepać, powiedzieliśmy obiektywnie, że ta istota ludzka to jest po prostu zwyczajna, ohydna pokraka. Ale Bóg mimo wszystko rozkazał ją czcić. Wszyscy mieliśmy koło niej chodzić, sprzątać po niej, tak jakby po rozpieszczonym jakimś zwierzaczku, maskotce. To myśmy się zbuntowali. O buncie aniołów słyszałeś, tak. No i oczywiście przegraliśmy. I Bóg nas wszystkich strącił z chmury, zrzucił na ziemię i ci z nas, aniołowie, którzy spadli do wody, stali się wodnikami. A potem Lucyfer kazał nam zbierać wszystkie dusze ludzi utopionych, żeby stworzyć armię, która zemści się w dzień sądu ostatecznego. I kazał nam gromadzić te dusze do słoików i żebyśmy się nie wykręcali od zadania, zawiesił nam właśnie te oto kolie, które sprawiają, że jeżeli ktoś założy ją na szyję, staje się absolutnie bezlitosny dla kogokolwiek ujrzy w swoim pobliżu. A, rozumiem. A więc, czy teraz możesz mi oddać tę kolię? No tak, ale kim jest ta syrena? Ta syrena to ja po prostu, jak miałem kolię na szyi, topiłem ludzi, jedną po drugim, a ona była przepiękną kobietę i odrobinę miłości się we mnie wzrodziło. Ją oczywiście musiałem utopić tak jak każdą inną, ale jak była pod wodą, pocałowałem ją. I jak ją pocałowałem, ona nagle otworzyła oczy i powiedziała, że mnie kocha również. I stała się moją żoną. I żyliśmy, co prawda, bardzo dobrze przez wiele, wiele, wiele wieków.
Ja wychodziłem codziennie topić ludzi, wracałem na kolację, a ona sprzątała, gotowała, chodziła w ślicznym fartuszku, no jak to kobiety. Wiesz, jaka jest różnica między kobietą a mężczyzną. No tak, tak, powiedział Jaś. No i pewnego dnia ona mnie pyta, słuchaj, powiedz mi mężu, błagam cię, po co nosisz tą kolię i co to jest za kluczyk? A ja nie mogłem jej powiedzieć. Mówiłem, słuchaj, są pewne tajemnice, których nie da się zgłębić. Lepiej nie pytać, tak będzie lepiej dla mnie i dla ciebie. Ale ona oczywiście skorzystała z tego, że pewnego dnia twardo zasnąłem, bo byłem bardzo zmęczony i ukradła mi kolię. Jak mi tę kolię ukradła, powiesiła ją sobie na szyi, natychmiast ona stała się przeklętą strażniczką i już musiałem ją trzymać tutaj. Nie mogłem ją zostawić na pastwę głodu, ponieważ ją kocham. Musiałem karmić ją codziennie, ale nie mogłem tego też robić osobiście, bo nie mogłem ryzykować, że ona mnie któregoś dnia pożre. I dlatego zatrudniałem młodych ludzi, zdesperowanych. I takich jak ty zginęło bardzo dużo do tej pory. Jedyny, który przetrwał, to tamten gościu, którego przed chwilą pożarła. No i ty. I ty poradziłeś sobie z tym zadaniem najlepiej. Bo właściwie, chociaż ja nie miałem serca tego zrobić, marzyłem o tym, żeby to się kiedyś skończyło. O, to dostanę tę nagrodę? Nagrodę już masz w kieszeniach. Ja wiem, że załadowałeś je złotem z tych moich słoików i 3 dusze mi wypuściłeś. Tak, to prawda. Ale jednak obiecałeś. No dobrze, w gratisie jeszcze dostaniesz to, że odpuszczę ci. Ocalę ci życie i nie pożrę cię. Tylko mi oddaj tę kolię. No ale jeżeli ja ci oddam kolię, to wtedy natychmiast staniesz się bezlitosny i pożresz mnie tak czy siak. Może wolałbym po prostu ją zabrać. Może się zabrać, a ja ci ją zabiorę kiedyś, jak będziesz spał w nocy na zewnątrz. Nie ma sprawy. Okej. Wtedy Jaś postanowił, że wyjdzie na powierzchnię i w ostatniej chwili otworzy klapę i wrzuci kolię topielcowi, zamknie klapę i będzie miał z głowy. Tak też uczynił. Topielec z trzęsącymi rękami nieustannie nie opuszczał wzroku z koli. Trzęsły mu się ręce, zbliżał się do niej, a ten a te, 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 te. Podszedł do drabiny, ale okazało się, że oczywiście musi się wspinać jedną ręką, bo w drugiej trzymał tę ciężką kolię. Złoto ciążyło mu w kieszeniach jak najcięższe grzechy.
Spróbował się wspiąć, podskakując, odrywając rękę o jeden szczebelek do następnego szczebelka. Za każdym razem mało się nie przewracał i tak powolutku, powolutku wspinał się coraz wyżej, aż w końcu dotarł do samej klapy i wtedy miał problem. Jedna ręka zajęta, drugą ręką trzyma się za szczebelek, jak tu otworzyć drzwi, tą klapę. Więc pomyślał sobie, muszę puścić szczebel, złapać za klamkę klapy, zawisnąć, wyprostować się. Jak się wyprostuję, jednocześnie otworzę klapę, wtedy się wysunę, wyrzucę kolię na zewnątrz, usiądę i potem ją wrzucę. Powtórzył sobie to w wyobraźni raz, żeby nie dokonać ani jednego fałszywego ruchu i pomyślał sobie, raz kozie śmierć. Nabrał powietrze, przykucnął nieco, puścił szczebel, natychmiast wyciągnął rękę, żeby złapać za klamkę klapy, łapie, próbuje, sięgna, ale jego ciężar ciągnie do tyłu, on wyciąga rękę w ostatniej chwili, próbuje złapać klapę, nie daje rady, ześlizguje się ręka, chlast, pom! Spada na ziemię i kolia turla się kilka metrów od niego, a on szybko, muszę ją złapać! I wtedy topielec biegnie też z drugiej strony, oczywiście miał potężną siłę, potężne nogi, podskoczył pierwszy, złapał kolię i chlang, założył ją na szyję i powiedział <laughs> nie udało ci się. A on, daj mi jakąś jedną szansę. Czy jest coś, co mogę zrobić? Pyta się tego topielca. A topielec mówi, tak, jest jedna rzecz, którą możesz zrobić. Powiedz mi jaka, jaka? Nic! <laughs> Łapie go i odgryza mu głowę, wypluwa czaszkę i zaczyna normalnie, jak modliszka swojego samca, wyjadać chap, chap, chap. Wyjada rękę, wyjada nogę, wnętrzności, już spokojnie, ze smakiem. Po czym wyciąga duszę, a duszyczka, nie, nie, błagam, tylko nie do słoika. Tak, do słoika. Nie, nie do słoika. Dobrze, nie schowam cię do słoika, schowam cię do flakoniku. <laughs> I bierze tę duszę, chowa do flakonika, zamyka flakonik, kładzie na półkę, wychodzi, grzebie swoją ukochaną syrenę i wszystko wraca do normy. I dlatego właśnie topielce nie mogą przychodzić na biesiady dziadowskie. To było moje wyjaśnienie. Dziękuję.